Dzień doberek. Piątek, 2 lutego. No to siup! Buty zrzucamy <laughs> i tygodnia podsumowanie zaczynamy. Zaczynamy tygodnia podsumowanie. Dużo się działo. Co za tydzień, co za miesiąc, co za rok. Oj, dzieje się, dzieje, kochani. Społeczność rośnie w siłę. Odmładzamy się i uzdrawiamy. Ale czy ty jesteś na bieżąco z nami? Niestety od lat, musiałem o tym powiedzieć, ale tak naprawdę się dzieje, jesteśmy zbytnio przez system nielubiani i nie jesteśmy za bardzo promowani, gdyż pokazujemy, jak się uwolnić i przetrwać to całe Agenda 2030 zamieszanie. Najpierw podpadliśmy, ostrzegając Polaków przed zgubną mRNA, nieprzetestowanych śmiercionek na nieistniejący wielki potop. A teraz pokazujemy, że trwa drugi etap wdrażania ubezwłasnowolnienia, czyli wielki chaos, zamieszki, konflikty, wojny. Dlatego możesz powiedzieć, że jesteś szczęściarzem, że masz szansę mnie teraz widzieć. Bo znów materiał niestety trafi do prawdopodobnie garstki z ponad miliona fanów Odmładzanie na surowo. A w tym tygodniu znów wiele się działo i rozpoczęliśmy dwa nowe wyzwania, które z niewiadomych przyczyn <laughs> znów nie podobają się algorytmom Facebooka. Kiedy powiem lodowy botoks twarzy, cyk i wiele tysięcy osób znów nie widzi materiału. Czemu? Czemu oni boją się zimna? Może tak jak część Polaków boi się zimna, bo myśli, że od tego choruje. Ale nie wiem, czy wiesz, że tego się już nie zatrzyma. W styczniu na śnieg na bosaka wyszło co najmniej kilka tysięcy osób. Bez strachu. I tak wam się spodobało, że nie da się już was zatrzymać. Niektórzy latali codziennie, nakręcali filmy, wrzucali do społeczności. Naprawdę poezja w oglądaniu. W styczniu znów zapanowała też Seleromania. Ale tak naprawdę to dopiero początek. W lutym odpalamy następne przecudowne wyzwania. I mam nadzieję, że też się zaangażowałeś. Ale dzisiaj piątek. Piątek, piąteczek, piątunio i w telegraficznym skrócie, co cię ominęło, bo na przykład algorytm ci nie wyświetlił, lub co najczęściej pytaliście. I w niedzielę był owsiak. I znów wiele się działo. Od ponad 30 lat gramy i na szczytne cele pieniądze zbieramy. Ale czy oby ostatnio na pewno? Wielu z was mi podziękowało za pokazanie obłudy ratowania płuc po pandemii. Najpierw musiałaby być pandemia, a potem musiałaby być konieczność ratowania rannych.
A tu ani tego, ani tego nie było. Ale Big Pharma musiała o sobie przypomnieć i niestety, niestety wkręciła Jurka biednego w zbieranie kasy na nieistniejące choroby. Była też część z was, która się na mnie obraziła, nie wysłuchując przekazu do końca. Że jak mogę Wielką Orkiestrę atakować? Nie wiecie pewnie tego, ale 3 lata temu broniłem zaciekle orkiestry na naszym kanale, mówiąc, że to przecudowne, jedyne w swoim rodzaju na cały świat wydarzenie. Ale co się stało podczas chińskiego potopu, pokazało mi, że niestety Jurek nie grał uczciwie i musimy to pokazać. Najpierw segregacja na koncertach, na ludzi godnych do oglądania i niegodnych do oglądania, z paszportami, na nieistniejące zagrożenia. I to już potrzeba było powiedzieć. Po prostu daliśmy się Polacy oszukać. Ale więcej dzisiaj wieczorem o 20 zajmiemy się tym, czy trzeba w ogóle ratować czyjeś płuca i czy było jakieś zagrożenie z Chin przez 3 lata. No bo powiedz mi, co w Polsce się zmieniło? Teraz nikt nie kaszle? Nie kicha? Czy w przychodniach, w szpitalach nikogo nie ma? No są! Wczoraj w samolocie z Alicante cały samolot kichał. Ale co się zmieniło? Tylko jedna, dwie osoby w pampersach na twarzy siedziały. No co się zmieniło? Narracja się zmieniła. Miałeś się bać i się bałeś. Miałeś przyjąć preparat? Prawie 23 miliony Polaków przyjęło. I co teraz? Dalej kichają i kaszlą, jak wcześniej kichali. Ale teraz niestety mają już w swoim ciele ciało obce, o którym prawdopodobnie nic nie wiedzą. Ale to tyle na teraz. Widzimy się wieczorem o 20 i porozmawiamy, jak nie dawać się wkręcać. A jeszcze jedna rzecz. W UK pełna mobilizacja mężczyzn do armii. Taki generał Patrick Sanders wezwał w środę władze brytyjskie do zmobilizowania narodu w celu przygotowania się do wojny z Rosją. No i co? Mobilizują? Na razie rozpierducha na wszystkich frontach. W Brukseli, w Berlinie, we Francji, w Polsce, w Belgii. Rolnicy wyjechali na drogi i walczą o swoje. Od 9 lutego miesięczny strajk rolników i zablokowane przejścia graniczne i drogi w Polsce. Walczą na wschodzie, na Bliskim Wschodzie, a teraz też w Teksasie. A może Bóg wie, gdzie jeszcze. W tym samym momencie wielki chaos się rozkręca. Jak my się w tym wszystkim połapiemy? Nie damy się zakuć w kajdany i bezprawnie zniewolić. Chociaż już pierwszy człowiek chodzi z Neuralinkiem Muska w głowie. I wkleję wam pod spodem film, jak rozkręcają propagandę, jakie to wspaniałe, niedługo będzie modne wkleić sobie chipa do głowy.
Ale już starczy mojego gadania na teraz. Już lecę nagrywać wywiady ze wspaniałymi gośćmi, których pragnę, abyście poznali. I dla tych, którzy nie zdążyli lub nie wiedzieli, przedłużyliśmy na waszą prośbę promocję na najtańszy bilet na Witariadę. Do tej niedzieli, do 4 lutego, uwaga, wejściówki są najtańsze. Jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, koniecznie do nas dołącz, bo to będzie ważne. Pozdrawiam, całuję i cudownego weekendu życzę. I widzimy się wieczorem. Mam nadzieję, że na bosaka latasz i porozmawiamy o płucach.